De spelers
Ależ będzie się działo! Pogoda dopisuje.
Geef ze een hartelijk applaus.
Coś mi mówi, że tego wieczoru zobaczymy futbol wysokich lotów. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do wspólnego oglądania. Mecz skomentują dziś dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Już dosłownie za moment ruszamy z dzisiejszym spotkaniem w ramach rozgrywek ligowych. Charleroi zmierzy się z Gentem.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też pucharowe starcia potentatów, które ostatecznie rozczarowują kibiców. Jak będzie dzisiaj? Zobaczymy.
Goście rozpoczynają spotkanie w takim oto składzie. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Bedankt en geniet van de wedstrijd.
Rusza więc pierwsza połowa. Dobrze wypatrzył teraz kolegę. Przytrzymuje piłkę i czeka na resztę. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Ależ okazja! I jest gol! Z wysokiego C zaczynamy dzisiejsze zawody.
Zobaczmy tę bramkę raz jeszcze. Pewne, szybkie wykończenie z bliska. Spójrzmy, ile może dać dobre ustawienie.
Prowadzą zatem jeden do zera.
Nie daje sobie odebrać piłki. Ostre, twarde, skuteczne wejście. Szukają tutaj wyrównania, ale nic na hura. Cierpliwie budują akcję. No i po zagrożeniu dobry odbiór.
Belangrijke mededeling voor de supporters van de bezoekende ploeg. Uw stoeltje is niet bestemd om mee naar huis te nemen.
Zagrywa w okolice pola karnego. I teraz sędzia bez wahania dyktuje jedenastkę. Jeśli to wpadnie, to będziemy tutaj mieli remis. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarczająca kara za to zagranie. Kartka to byłaby chyba przesada.
Czy wykorzysta tę szansę na wyrównanie? I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Bramkarz ma tylko dwie strony, w które może się rzucić. Miał pięćdziesiąt procent szans, a nawet mniej, bo wyczuć intencje to za mało. Tym razem górą strzelec.
Mamy remis.
Gent heeft gescoord.
Jeden do jednego.
Nummer drieëntwintig, Jordan Torunarigha.
O, i to był książkowy odbiór piłki. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. A zatem strzela. Nic z tego! Świetny refleks! Ma piłkę głęboko na połowie rywala.
I tracą piłkę. Uwaga, byleby nie pogubił się pod presją. Chwila przerwy w grze. Zaraz wznowi bramkarz. Raz jeszcze spójrzmy na ten wykorzystany rzut karny. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Teraz, czy dobrze to wykończy? Gol! Znowu wychodzą na prowadzenie.
Na powtórce widzimy dokładnie, jak podbiega, składa się do strzału i wkłada w niego jak najwięcej siły. Piłka jak pocisk przebiła się do bramki. Ależ gol!
Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Bomba w górę! Gramy! To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Ależ okazja! I jest gol! Z wysokiego C zaczynamy dzisiejsze zawody. Czy wykorzysta tę szansę na wyrównanie? A zatem strzela. Nic z tego! Świetny refleks! Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Teraz! Czy dobrze to wykończy? Gol! Znowu wychodzą na prowadzenie!
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Próba odbioru i przerwany atak. Wolna flanka, jest tam sporo swobody do przeprowadzenia akcji. Ma sporo możliwości podania, na co się zdecyduje. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. Wycofanie piłki w pole karne. Blokuje uderzenie. No, dobra to była obrona. Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu. Uwaga, prostopadłe zagranie. Gol! Tak! Podwyższa prowadzenie, mają dwie bramki przewagi.
I na powtórce widzimy, jak znajduje się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i pewnie wykańcza tę akcję z bliska.
A więc mamy trzy do jednego. Dobrze, teraz mija rywala. Teraz naprawdę świetna piłka. Gwizdek. Mamy spalonego.
Trochę nie rozumiem takiego zachowania w polu karnym. Zamiast poszukać pozycji, stoi i czeka, gdy piłka w końcu spada pod nogi. To jest na wyraźnym spalonym.
Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. I to tyle z tej akcji. No i mamy offside, proszę Państwa.
To był dobry pomysł, Tomku, tylko chyba wkradło się trochę pośpiechu, przez co ten powrót przed linię obrony nieudany.
Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. I tyle było z posiadania piłki. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. Teraz decyduje się na akcję środkiem. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Czy da kibicom nadzieję? Trochę ryzyka, ale interwencja niczego sobie. Piłka wybita, będzie wznowienie z autu. A zatem akcja, reakcja. Mamy zmianę i w jednej, i w drugiej drużynie. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z trzech punktów.
Drużyna zagrała naprawdę dobry mecz, a najlepszym tego odzwierciedleniem jest wynik. Zwycięstwo dwiema bramkami, wyraźne, pewne.
Fantastyczny występ. Taką grą wnosi naprawdę wielką jakość do swojej drużyny.
Dwie bramki i to w wygranym meczu. No, ma powody do zadowolenia, ale też te gole nie wzięły się z niczego. Był aktywny, polował na okazję, cały czas skupiał na sobie uwagę obrońców, a mimo to nie powstrzymali go.
To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Ależ okazja! I jest gol! Z wysokiego C zaczynamy dzisiejsze zawody. Czy wykorzysta tę szansę na wyrównanie?
A zatem strzela. Nic z tego! Świetny refleks! Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Teraz! Czy dobrze to wykończy? Gol! Znowu wychodzą na prowadzenie! No, dobra to była obrona. Przyszedł moment na zmianę. Zobacz. Uwaga, prostopadłe zagranie. Gol! Tak! Podwyższa prowadzenie, mają dwie bramki przewagi.